Hejka widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie znowu Find the Markers. Jako że mamy już listopad, przynajmniej gdy ja to nagrywam, to jest listopad, to dzisiaj sobie zbierzemy listopadowego markera i markery z innej krainy, bo jeden listopadowy marker. Zobaczcie, jak ta dziewczyna jest ładnie ubrana. No ja fajnie wygląda. Ja wyglądam ciut gorzej, ale <laughs> to nic. I jak wejdziecie sobie tutaj, markery macie, tu macie standardowe markery, nie? <clears throat> Ale tu jak klikniecie, macie markery, które można w danych miesiącach tylko odebrać. Tu na przykład te to są markery, które tylko w grudniu. Te to są markery, które można tylko w marcu. No a tu mamy marker, który można tylko w listopadzie sobie zebrać. No ja mam akurat listopad dzisiaj, więc jak to nagrywam, to jest listopad, więc bierzemy sobie go i mam oczywiście podpowiedzi też do markerów z drugiej krainy, no bo gdyby zbierać tylko jeden marker w tym odcinku, to by było dosyć nudne i nieciekawe, ale ten marker listopadowy jest tutaj na tym dachu i nie wiem bardzo, jak mam na ten dach się dostać. Zobaczcie, no widzicie, jest tam marker. Więc nie wiem, jak się mam na ten dach dostać, spróbuję może jakoś... Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia, jak mam się tu dostać. Zdobyłam marker kamuflażowy. Aha, ja chciałam tylko wskoczyć na drzewo. No dobra. Spoko, zawsze marker spoczko, ale ja tylko chciałam wskoczyć na drzewo, żeby móc wskoczyć na dach. To jest jakiś bałwanek, ale to nie dzisiaj marker. Chyba się nie da, chyba wiecie, muszę spaść jakąś, ale nie wiem, nie pamiętam, jak się spadało. Co ja mam zrobić, żeby zdobyć marker listopadowy? Jak ja mam tam dostać się? Czekajcie, przeczytam sobie, poszukam podpowiedzi. Bo niestety podpowiedź mam tylko taką, że jest on tam na dachu, a jak mam go zdobyć, to już sobie podpowiedzi nie napisałam, nie znalazłam na YouTubie. No dobra, spróbujemy sobie jakoś pójść. Dobra, i na jakimś tym jest właśnie, że to jest drabinka niewidzialna. I tą drabinką powinnam iść, żeby zdobyć ten marker. I to się może wydać takie proste pójść po drabince, ale nie jest, słuchajcie, aż takie banalne to. Czy no jak ja mam tam dostać się na tej drabince? Na tej drabince nie jest tak łatwo się dostać na ten dach. O, mamy to. I mamy, słuchajcie, Listopadowy marker, rocznicowy marker, on się tak nazywa i jest dostępny tylko w listopadzie. Następny marker, jaki mam na mojej liście, markerów, które bym chciała dzisiaj zdobyć, to jest marker, który jest w tej drugiej krainie, bo dzisiaj zbieramy markery z drugiej krainy, no i ten listopadowy zbieraliśmy. Zebraliśmy już go w sumie. I teraz idziemy sobie do góry, żeby zdobyć markery z drugiej krainy. I tak, tutaj pierwszy marker, mam bardzo dużo tych markerów zapisanych, no wiecie, wszystkie, które są w tej krainie, które nie wliczają mi się do innych odcinków, z innych, no będą po prostu też nagrywać inne odcinki, będą tematyczne, więc które się do tego nie wliczają. I zaczniemy sobie łucznik marker. I ten marker jest, gdzieś tam, tu i tu jest ten marker. To jest on. Oj, tu ławka. I tu mamy pierwszy marker z tej krainy. Dalej mamy niebiesko-trawny marker i on jest na niebiesko-trawiasty marker. O, trawny. No i on jest gdzieś tutaj. Na trawce. Sprawdzimy, gdzie, tak szczerze, chyba tu. Tak, jest tutaj. Tu mamy kolejny marker, dalej mamy marker świetlika. I marker świetlika. I żeby zrobić ten marker, nie mam podpowiedzi, ale tam coś pisało Lilipad, a Lilipad to jest marker żaby. Ale go nie mogę zebrać, bo on... Wow! On mi się wlicza do innego odcinka, wiecie? Oj, spadłem. <sighs> Trzeba chyba jakoś zrobić tak, żeby spojrzeć pod to. Nie wiem, gdzie jest marker świetlik. Spojrzę, słuchajcie sobie tak. Nie, nie ma nic chyba. Ej, dobra, nie wiem. Poczekajcie chwilkę. Dobra, widzowie, już wiem, żeby zdobyć... Musiałam sobie przetłumaczyć na angielski. Żeby zdobyć Firefly Marker, czyli marker świetlika, to trzeba właśnie teleportować się tu, no bo to jest marker tej krainy. I trzeba zasubskrybować mnie, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o każdym moim filmiku. I trzeba, co jest to zielone, <clears throat> mniejsza. Trzeba iść sobie do tego faktycznie.
Odbić się od tego i tutaj trafić. I to jest właśnie marker świetlika. Dalej mamy Fisher Marker. Fisher Marker. Fisher, mamy go na liście. Chomik nie zaliczę do innego odcinka. Muszę sobie czytać właśnie. I Fisher Marker. Nie wiem, tylko trafny marker mamy. Dobra. Fisher Marker. Tak, Fisher Marker. Idziemy. I to słuchajcie, trzeba iść tam. I on tutaj jest, łowi rybki. Fisher Marker. Kolejny marker jest to marker króla. Marker króla. Żeby zdobyć go, trzeba iść. Już mi się miesza od tego gadania marker, marker. Jezu, się pozmieniało. Odkąd ja w to grałam, tu jest marker króla. I jakiś jest też marker za tym powinien. A, nie ma. Mhm. Kiedyś był, wiecie. A już nie ma. A można iść. A można pod schody iść? Coś będzie pod schodem? Pod schodem. Jest marker. Słuchajcie. Co to jest za marker? Ej, nie wiem, czekajcie, muszę sobie przetłumaczyć. Na polski. I to jest marker. Marker czarodzieja. Czy ja mam marker czarodzieja na mojej liście? Mam. Tego od razu zbierzemy. <clears throat> On jest właśnie pod tymi schodami. Teraz idziemy do góry. Może coś tych pochodnie? Pójdźmy do góry. Tu nic nie ma. No dobra, tu już chyba nic nie ma. Dalej mamy Lily of the Valley marker, czyli ten marker. I ten marker, żeby go znaleźć, Lily of the Valley marker. Nazwa, nie? Lily of the Valley marker. Taki trudna troszkę nazwa, długa. No i to są markery tych właśnie cośków. I żeby zdobyć sobie ten marker, to trzeba wejść tu. I mamy tu ten marker. Jest to łatwy marker. Dalej mamy, słuchajcie, błotny marker. I błotny marker to postaram się znaleźć tak o samemu. Raczej błotny marker będzie gdzieś, gdzie jest błoto.
Tak się domyślam. Czyli nie wiem gdzie. O, widziałam go. Też go widzieliście, no na pewnie. Szybko. <clears throat> Wybaczcie za mój kaszel, ale dalej jestem troszkę chora. Tu mamy ten marker, więc zbieramy. I dalej mamy barwinkowy marker. I tu jest kwiatek. W sensie podpowiedź i mamy kwiatek, czyli gdzieś w kwiatkach. I tu mamy kwiatek. Chyba tu? Tak, jest tutaj. Mamy kolejny marker, waterfall marker, czyli marker, jak to powiedzieć, no marker wodospadu, czyli on będzie gdzieś w wodospadzie raczej. Tak bez podpowiedzi patrząc, ale jak tu tak przechodzę, to nie ma. To może spróbujemy wejść na górę. Tutaj po tych klockach, bo jak tutaj zbierałam już ten marker trawny niebieski, to właśnie widziałam, że są tutaj klocki i że da się wejść do góry. Ale jednak chyba się nie da, bo mi nie wychodzi. Nie no, na pewno się da, no bo coś są te klocki, ale mi nie wychodzi to. Muszę sobie wyłączyć przyspieszenie, bo to przez to przyspieszenie mi nie wychodzi, słuchajcie. Mamy tu waterfall marker, waterfall, aloe marker dalej. I żeby zdobyć aloe marker, czyli marker aloe swoją drogą fajnie wygląda, no to trzeba tak. Jest już marker, wcześniej mieliśmy tylko proste markery, łatwe, teraz już się zaczynają średnie, więc już się zaczyna robić trudniej. Dobra, idziemy sobie. Słuchajcie, chyba tutaj gdzieś? Czekajcie, chwileczkę, gdzie to tutaj? Tu. Tu. Tu idziecie. Hopsa, hopsa, hopsa. I mamy ten aloe marker, czyli marker aloesik. Spadniemy sobie od razu. Dalej mamy banner marker. No i banner to jest raczej tam, gdzie jest jakiś taki właśnie baner. A tu są banery. Tu gdzieś może będzie? Chociaż czy to jest baner? Widzę, tam są banery. Czy to będzie gdzieś tu? <clears throat> Dobra, widzowie, żeby zrobić marker banner, iść tu.
I iść za filar ten. I mamy marker banner, dalej brukowy marker. Cobblestone marker, czyli brukowy marker. I żeby zdobyć cobblestone marker, to trzeba iść tak, o, zobaczcie, idziemy sobie tak. Tu obok tego dzieciaczka, łuczniczka, nie dzieciaczka, łuczniczka. Tutaj? Chociaż, no nie, no bo tu... Nie wiem, wcześniej tu się szło, ale... Teraz już nie, no bo była aktualizacja, poczekajcie chwilę. <clears throat> Widzę, już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba iść tak, jak szłam dosłownie, czyli obok tego łucznika. I tu. I tutaj trzeba tak spaść, żeby tam wejść. No, czyli nie do końca spaść, tylko po prostu trzeba wejść w to. I jest to również średni marker. O, mamy brukowy, czyli cobblestone marker. Dalej mamy marker, smoczy marker, ale ja domyślam się, gdzie może być smoczy marker, więc patrzcie. Nie wiem, czy jest to w 100% dobra odpowiedź. Taką mam nadzieję przynajmniej. Czy jest to dobra <laughs> odpowiedź. Skrócimy sobie drogę troszeczkę. To sobie, słuchajcie, skróciłam drogę, że wpadłam do lawy. Niezłe, widzowie, skrócenie drogi. W komentarzach możecie napisać brawo Natka. Gdzie ja wpadłam? Tak, bo ja jestem w tym naprawdę bardzo dobra, nie? Jak widać. Tu mamy marker grzyba. A marker grzyba też tu mamy, więc od razu tego markera grzyba sobie zbierzemy. Troszkę nie idziemy po kolei, no ale trudno, widzowie, nic się przecież nie stanie, jak troszkę nie po kolei pójdziemy. Mamy grzybowy marker, swoją drogą ładny marker, ale nie na tyle śliczny, żebym chciała taki mieć w domu, na przykład na szafce jako figurka, taki marker. Aczkolwiek są takie markery, takie piękne tutaj w tej grze, że po prostu szybko się nie można zastanawiać nad tym. Dobra. Idziemy. I tu mi się wydaje, może być więcej oby. Czy może być smoczy marker, ale się upewnię. Moment. Widzowie, nie myliłam się, tam jest ten marker, ale będzie to ostatni marker w tym odcinku.
Bo trwa ten odcinek już 15 minut, zrobię po prostu jeszcze jeden odcinek, czyli za 2 dni, bo nigdy to odcinek wlatuje. To zróbmy tak, że ten odcinek wleci w poniedziałek, a nie. Ten odcinek wleci w środę i w piątek, słuchajcie, będzie drugi odcinek z tej gry, z tego świata. No bo to było do... Dało się to przewidzieć, że po prostu wszystkich tych markerów z tego świata nie dam rady w tym odcinku zerować, no bo jest tych markerów naprawdę sporo. Zaraz wam pokażę, ile mi zostało markerów. Idziemy, słuchajcie, dalej. Pójdziemy sobie tu naokoło troszeczkę. I tak, dalej, gdy już tu jesteśmy, <clears throat> to musimy sobie wejść tu, tam, tutaj jestem właśnie w tym momencie i wskoczyć tam, przejść sobie tu, bo tu mamy ten marker. Jest to smoczy marker i to by było na tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, że filmy w każdy poniedziałek, środę, piątek i niedzielę. A za 2 dni, czyli w piątek, będzie drugi odcinek z tego świata. Pa!